Prowadzenie jeden zero. Panie i panowie, zaczynamy wielki finał turnieju WardiTV Summer Championship. Na naszym ekranie mistrz świata dwa tysiące dwudziesty czwarty, Clem, czyli Clement de Plonge, wiadomo, gwiazda Teamu Liquid i z drugiej strony grający dla teamu Virtus Pro Classic z Korei Południowej, wicemistrz świata aktualny, tegoroczny. Clem, jak pamiętamy, wygrał rok temu, zdobył ten najwyższy, najważniejszy tytuł. No cóż, Protoss znowu nie wygrał ym, już od dekady, od dziesięciu lat właśnie Mistrzostw Świata, ale jest jak jest, mamy wicemistrza. No i Clem tutaj zawalczy z Classiciem. Dzisiaj już ze sobą grali. Pamiętamy właśnie w górnej części drabinki, jak Classic z Clemem o włos moim zdaniem wygrał. trzy dwa, także bardzo zacięte było to starcie. Clem też trochę grał mecha. Bardzo mnie ciekawi, czy tutaj w finale w formacie Best of Seven właśnie Clem na jakiejś mapie uzna, że zagra Protossem, tak jak to zrobił na Max Paxa, bo to było coś spektakularnego, że tak spróbował. O, cześć Krystianer, witamy, witamy. Także oglądamy. Classic prowadzi jeden zero, bo jest z górnej drabinki, no i tak, tak to tutaj zostało wymyślone. Że gracz z górnej drabinki ma przewagę. No zobaczymy. No, Clem musi wygrać cztery mapy, Classic trzy mapy. I albo się uda, albo się nie uda. Classic czegoś szuka chyba tego, czy Terran ponaukrywał coś niedaleko jego bazy. Osobiście oczywiście, a patrząc na tego skilla, dzisiejszy wynik, na ogólną ostatnią dyspozycję Classica, no raczej, raczej uważam, że Protoss prawdopodobnie wygra ten finał. No i samo prowadzenie, prowadzenie jeden zero też jest dużą sprawą. I jeszcze do tego Thermomixa trzeba dorzucić fakt, że no Clem był przed chwilą na pewno też obserwowany przez Classica, gdy Clem walczył z Max Paxem, Classic się pewnie temu przyglądał, jeszcze pewnie zakładam, że mógł przeanalizować swoje powtórki dzisiejsze z Clemem. No dużo informacji tam myślę, że zdobył Classic i wie, czego się po Clemie może spodziewać, wie, że największa szansa jest tutaj najprawdopodobniej na to, że Clem użyje znowu mecha, a na początku no, pusze z marinami, z medivakiem, z cyklonem. To, to bardzo lubił dzisiaj robić Clem. Chociaż widzę, że... Ej, co się dzieje? Czemu tak wolno Techlab leci? Coś Clem zapomniał? Nie wiem. O, i teraz bez bunkra, ale to jest tragedia dla Clema, bo zobaczcie, przestanie budować ekspansję, ale, ale tragedia. No dobra, jak kontra. Helion. Jedna, druga proba zniszczona. No dwie proby za Heliona to nie jest rewelacyjna wymiana na pewno. No już jest źle dla Clema. Nawet człowiek nie skończył jakoś tutaj tego wprowadzenia, a już tak naprawdę bagieta się kruszy. To już jest ciężko.
Bardzo ładnie do samego końca, celowo dokładnie tam, gdzie miał szansę jeszcze zadać obrażenia. Classic podokańczał S C V-ki. Ładnie, ładnie. Chociaż no, z innej strony patrząc, stracił ogólnie sto pięćdziesiąt surowców więcej od Klema do tej pory. No i właśnie, bez tych dwóch stalkerów, które utracił, teraz musi się bronić przed desantem. No w sumie to wejście frontowe też było. Uuu, proby, dobra, jednak proby się ładnie trzymają. Wygląda to elegancko, jeżeli chodzi o defensywę Klasika, chociaż kurczę, dwa stalkery i proby, no dobra, może, może jednak nie wygląda to tak ładnie. <laughs> Jak wyrzucił jeszcze z Medivaka Cyklona na chwilę Clem, myślę, że to trochę w obawie przed tym, czy jest jakiś blink tu jeszcze. O, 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 jakie mikro. Ja, i prawie podniósł, ale nie dał rady. A gdyby to był turniej lanowy, pewnie by zdążył. Co tu Siege Tank robi? To mocna rzecz. Blink się zakończy, na pewno Klasika korci, żeby rzucić się w pościg, a może warto tutaj pójść tym Siege Tankiem w pole leczące. A i, kla i Classic to robi z tym leczeniem. Nie wyszło wszystko idealnie, ale no nie, no piękna rozgrywka. Bardzo ładna rozgrywka. Trzy fabryki, oczywiście jest, są też koszary, starport. No i będzie tak tutaj sunąć w przestworzach Raven. Trochę go przycisnął.
Trzecia baza już wędruje na swoje miejsce. Clem po raz kolejny chce grać mecha. Bez zaskoczeń. Classic tylko patrzy. Ej, chwila. Aha. S C V uznał, że wyciągnie. No w sumie czemu nie, chociaż trochę szkoda tego obitego Stalkera, ale przecież mamy pole leczące na mapie Persefona, więc skorzysta Classic. No faktycznie można na tej konkretnej mapie, no i też niby na mapie Torches trochę być agresywniejszym. Na tej mapie bardziej, bo tutaj trochę bardziej przystępne, łat-, łatwiej dostępne jest to pole leczące. Po drodze można, można iść.
Upgrade complete.
Doskonale. Te stormy. Aj, o! No i też go trochę ciepnął. dziesięć S C V, jak to w sumie bardzo przyzwoity wynik jak na dwa stormy. Classic to zawsze miał te storm dropy takie potężne. Czy pole leczące się nie wyczerpuje? Nie, nie, nie. W sumie nikt nie wpadł na ten taki pomysł, żeby to pole leczące miało jakąś energię albo jakieś ładunki, które by się zużywały właśnie w trakcie leczenia. Jest nieskończone źródełko punktu wytrzymałości, ale tylko dla jednostek lądowych, bo po, po, powietrzne na tej mapie akurat nie mogą tutaj wlecieć przez Toringo. Mocne uderzenie, stormy oczywiście. No, działają, działają. Wszystko działa rewelacyjnie. I kolejne stormy, i kolejne stormy.
Piękny timing push Klema, już chyba widzę, że to faktycznie ma, chociaż z kolejnym Immortalem, z tym Archonem, może jednak opcja defensywy nie jest wcale taka odległa. No jednak Classic chyba sobie poradzi. No wierzę, wierzę, wierzę. Wiem, że ma mniejszy limit, ale bez przesady. Jeszcze trochę S C V-ek popadało u Kle-, w bazie Klema. A dostał kolejnego dropa chwilę temu. Ej, no daje radę Classic. Potężny gladiator robi po dwa immortale jednocześnie, zupełnie tak jak wcześniej właśnie, gdy, gdy walczył z Klemem. Świetnie namierzony siege tank, feedback i żarówa. No i daje radę, po prostu znakomicie daje sobie radę. Ma też większe wydobycie, Klem nie ma kolejnej bazy. Ciekawe, czy Klem opuści rozgrywkę i wybierze Protossa na kolejnej, to byłby hit. No dał, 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 dał radę. Już widziałem. I to osłabiona ekonomia właśnie Klema zachęciła go do opuszczenia rozgrywki, nawet nie, nie budował kolejnych, nie robił właśnie kolejnej bazy. G G. Wszystko, dobra. Klem w górnym prawym rogu na niebiesko, Classic oczywiście na czerwono, mapa to Ultra Love. No i Dzida. <clears throat> Na tej mapie, no Klem już tak trochę musi się skupić. Bardzo ważna mapka, bo inaczej Classic zdobędzie punkt meczowy. Dobrze, dobrze, działamy. Invictus S C dwa napisał, którego z progamerów zabrałbyś na <laughs> bezludną wyspę? E, no, w sumie ciężko powiedzieć. Ale żeby przetrwać, czy żeby... <laughs> czy żeby co zrobić? Cześć, Czako. O, Czako Kopelat swoją drogą. Witam po latach. Również witam po latach bardzo mocno. Mój ulubiony hełm z, z Diablo dwa. Chyba kiedyś to zresztą mówiłem. Witamy, witamy, siema. Czy wiadomo coś o następnym dużym turnieju S C dwa, The Downquark? No, o ile tak przez taki duży to masz na myśli piętnaście tysięcy dolarów w puli, no to tak, to będzie niebawem od Francuzów coś się działo. Zresztą to chyba jutro nawet będę, czy, czy w weekend, w weekend będę ten turniej już wstępnie chyba kastować, tam jeszcze się muszę podpytać w sumie. No, będzie się działo. Można pytać, czy, czy już nie ma tematu rur pod zlewem, bo były wczoraj i przedwczoraj. Nie, nie, temat rur na razie został przymknięty. Kto wie, może jeszcze powróci. W blasku chwały albo jakiejś kanalizacji. No na razie to jestem na etapie, tylko będę chyba dodawać tego taki środek do przeczyszczania rur, żeby się jeszcze bardziej tam udrożniły, bo niby ta woda spływa, ale wybija w prysznicu, bo tam ten odpływ z kuchni jest połączony z odpływem w łazience i to idzie potem do szamba.
I tam trochę wybija czasem prysznic, jak się zmywa naczynia. To chyba tak nie powinno być. To takie tam niedogodności, ale będę, będę z tym powolutku walczyć. Może coś się uda z tym zrobić, a może będzie po prostu prysznic nie bardzo do użytku. Ale przynajmniej jest wanna. I w niej odpływ działa prawidłowo. Dzisiaj był temat myjki ciśnieniowej, którą się zraniłem w rękę trochę. Minimalnie. Jakby co to myjki ciśnieniowej, broń Boże, nie kierujcie nawet przypadkiem na, na siebie, bo mi tak się troszeczkę zeszła. Tak czułem, że jest niebezpieczna, ale nie sądziłem, że aż tak. Dosłownie chwilę ten strumień poleciał mi na dłoń i przeciął. Ale tak leciutko, tylko z wierzchu, bez przesady, tam lekko piecze tylko, nie? Nawet krew się jakoś specjalnie nie wylewała, tylko tak się lekko pojawiła, nie? Ale uważajcie. Na myjki ciśnieniowe to są niebezpieczne rzeczy. Człowiek myślał, że umyje kosz, a to wrócił z leciuteńką, taką malutką ranką. Dwie sekundy dłużej by rękę odcięło. <laughs> No nie no, chwilę by to pewnie potrwało, ale niesamowite w sumie. A nie, to były milisekundy. Dobra, i Wik dwa W, witam mocno. Moim zdaniem warto, wystarczy tylko wlać to do rur. Mało to kosztuje, a może pomóc w udrożnieniu. Jak dla mnie, jak masz taki problem, to nie ma co czekać. Czekaj, co wlać do rur? Ale nie no, ja będę, ja będę, będę tam próbował udrożnić ten prysznic, bo lepiej mieć prysznic i wannę niż tylko wannę, wiadomo. To zdecydowanie, a zwłaszcza zimą, bo to w wannie trochę jest zimniej wbrew pozorom, jak człowiek chce się na szybkości ten. No, my to gadu gadu, a Banshee już w zasadzie w powietrzu. Aha, Bagieta znowu w natarciu będzie takim szybkim. No dobra, ciekawe czy S C V też wyciągnie. Czemu ta Banshee się cofa? Ona teraz jest mniej więcej na godzinie czwartej i dalej wraca. Chyba że będzie w uderzeniu frontalnym brać udział. No, chyba tak, chyba tak. A to będzie fajne całkiem, ta Banshee tu leci, no. Przetnie drogę Stalkerów. No i wyłapała Stalkera, bardzo ładne zagranie. Teraz cyklonem to można złapać, ale jest blink. Spycha przeciwnika w ten sposób Clem. Pytanie, czy on tak może, nie? Bo Classic zaraz będzie mieć też Immortala, no to nie są słabe rzeczy.
Chciał odciąć posiłki Classic, a może on po prostu leci na kontrę, ciężko. O! Jakby obserwera! Ach, nie złapał obserwera, ale to by było świetne, jakby jeszcze jednego rozwalił. Eee, no chyba miazga. Chyba Clem nie dał rady. Jednak, no, potracił siege tanki, a to przecież taka była tutaj najważniejsza w sumie jednostka chyba. W całym uderzeniu chciał się Clem rozstawić pod bazą Protossa, ale to się nie udało. A, że Kreta do rur. Nie no, Kret był za słaby. Trzeba, poszliśmy w jakiegoś melta, w jakąś siarkę, tylko trzeba bardzo uważać, bo to też nawet może podobno i rury stopić, z tego co mi mówił hydraulik, więc trzeba to tam odpowiednio, no zgodnie z instrukcją generalnie trzeba zastosować. I jeszcze, i jeszcze tak. Się tam przeatakuje. No a jeszcze może w ogóle sam brodzik na przykład też tak troszeczkę zepsuć. Troszkę zniszczyć, więc to taki już środek konkretny. Trzy Banshee, trzy tanki, ale fatalny jest ten scenariusz na razie dla Klema, no, tragiczny. I wejście, i Siege Tank zniszczony, i Banshee znika. Bardzo mądre podejście swoją drogą Klasika, o dobra, obserwer. <clears throat> Działa to. <laughs> Mamy też Storma, mamy wszystko, czwarta baza. Ale będzie wejście ładne ze Stormem. Uuu, okej, jednego Storma nie wyrzucił, ale tu jeszcze kolejne są High Templary. Aha, na S C V-ki trochę, żeby chwycić.
A też nie wyrzucił wszystkich stormów. O, ale pięknie Immortal zdążył zaatakować przed y, kolejną salwą Siege Tanka. No, no, no widać, widać, jest miazga. W sumie niesamowity timing push, bez charge, nie? Te zaloty w slow motion, ale to nie ma znaczenia. Clem już pokonany. E, znaczy, no jest trzy do zera, gramy do czterech. Jeszcze poleciał na koniec gry skan na godzinę szóstą. Clem chciał ustalić, jak bardzo jest źle. No, no fatalnie. G G. No to lecimy. <clears throat> Mapa kolejna, jest to Maganata. W górnym lewym Clem. <laughs> W górnym, w dolnym prawym Classic. Już się śmieję, bo widzicie, Clem, podobnie jak na Max Paxa, postanowił, że dobra, jedna mapa to będzie P V P. I mam wrażenie, że to się zakończy tragicznie dla, dla Clema, ale niewykluczone. No, śmieszne to jest, że Clem na dzisiaj na Max Paxa zagrał Protossem, jeszcze go pocisnął. No, teraz tonące brzytwy się chwyta, Protossa się chwyta. Spróbujmy, no, postanowił Clem. Co mu szkodzi? No, Terranem musiałby wygrać cztery mapy z rzędu na Klasika. Wydaje się to być nawet poza zasięgiem Clema, nie? Znaczy, żeby stary dobry Proxy Robo albo Proxy Stargate. Już, już widzę, ta proba Klasika tak jedzie trochę na patencie. Szaty D W P, witam mocno. Od kiedy Clem przegrywa na jakichś randomów? No, na, <laughs> na wicemistrza świata myślę, że to nie taki random, no. Taki bym powiedział, jako taki Protoss, to najlepszy na świecie aktualnie. No, Classic pokonał w tym turnieju Cura trzy zero, Hero trzy jeden, Klema trzy dwa, no i teraz znowu z Klemem w wielkim finale. Clem wygrał z Nightmare'em trzy zero, z MaxPaxem trzy jeden. To kurczę, właśnie w tym, w tym meczu Clem no, kontra MaxPax w górnej drabince, bo jeszcze potem się spotkali w dolnej, ale w tym w górnej to pamiętam, że bardzo przekonująco grał Clem i tak myślałem, że on tutaj ma duże szanse, żeby wygrać całość, ale chyba nie do tego stopnia. No i coś pięknego. Proxy Robo yy, od Klasika kontra Robo Klema w bazie. Proxy Robo bardzo znana strategia w P V P. Classic jest mega dobry z tym buildem.
Ładne to manewrowanie, trzeba przyznać. No dobra, Clem ma trzy gate robo. Classic ma na razie dwa gatewaye. A i zobaczcie, to jest też znana procedura. A to jest w ogóle takie dość tajemne trochę, nawet bym powiedział, to co robi Classic, nie? Rzadko to się stosuje, ale jest naprawdę mocne. Let's go, let's go, let's go. Cztery proby, zatrzymane wydobycie. Clem akurat w tym dużym dyskomforcie, kiedy on wychodzi sobie właśnie na mapę, myśli, że jest dobrze, a to nie będzie dobrze. O, z Immortalem. Skończyły się żarty, ale będzie żonglerka. Bardzo ładne uderzenie. Classic z chęcią, tak jest, tego Stalkera. Nie ma baterii. Nie ma baterii. O Jezu, jak tutaj ucieka Clem. Jak się wycofuje, jak się sparzył. Uuu, G G z wykrzyknikiem Bagieta napisała. <laughs> I ten finał. No cóż, nie wiem, czy to był taki piękny finał. Szybko się skończył. I po wszystkim, no. No cóż, jest jak jest. Zakończyło się, było ładnie, było miło. Ale się skończyło, dobra. Pozamiatane. Smutne, pisze Miklos. <laughs> O, może troszeczkę, może troszkę. Szok, niedowierzanie, no. Finał był w miarę szybki. No, Clem nie postawił oporu. Tak myślałem, że właśnie proxy, proxy robo to już może być trochę za dużo dla Clema. Oczywiście są różne warianty i może on był przygotowany na jakiś wariant, ale nie na ten konkretny. Jeszcze popatrzmy może, jak wyglądała ta końcówka tutaj. No, co pomikrował to mógł, ale i tak miał mniejszą siłę, siłę ognia Clemi. No i tutaj dostał też miazgę. G G. Brawo Classic. Classic najlepszym graczem tego turnieju, bez... No może bez zaskoczeń to, to, to przesada, ale, ale no, pokazał formę i jest, jest nadal świetnym zawodnikiem. Dzisiaj o mały włos nie przegrał z Clemem w finale górnej drabinki, ale w wielkim finale to już była dominacja. G G.